Moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale na kanale Arachnohobbia Hodowla Ptaszników. Na moim TikToku ostatnio pojawiło się dużo próśb, pokaż najdroższego ptasznika. Z tego też powodu uznałem, że zrobię wam specjalny odcinek na YouTube'a, gdzie pokażę wam właśnie siedem najrzadszych i najdroższych ptaszników, jakie mam aktualnie na hodowli, ponieważ do mojej hodowli doszły dwa naprawdę takie srogie, ale takie naprawdę srogie pająki. Na ten moment wydaje mi się, że na polskim YouTubie pokazał tylko morf, jeden z tych gatunków, a drugiego nie pokazał nikt, tak więc mamy dzisiaj naprawdę srogiego rarytasa i czekajcie do końca, bo będzie naprawdę fajnie. Pytaliście, kiedy Dominican Purple będą na sklepie, a z racji, że tutaj mam inkubator, to właśnie wam pokażę. Jakby się dobrze przyjrzeć, to pojawiają się pierwsze nimfy, drugie. Tutaj też jeszcze jest trochę tych nimf, ale generalnie no troszkę było tych niezapłodnionych jajeczek. Tutaj takie sztuki, których nie jestem do końca pewien, nie chcę, żeby były obok tych takich naprawdę wypasionych, zdrowych sztuk. Tutaj dorosła samiczka, a tutaj jej jakaś tam kuzynka, więc naprawdę pajączek piękny. I chyba dalej nie odpowiedziałem, kiedy będą, a są już na sklepie od prawie dwóch tygodni, tak więc śmiało zgarniajcie. Są już to takie sztuki L dwa, więc naprawdę bezproblemowo sobie z nimi poradzicie. No i moi drodzy, pierwszego pająka, jaki to był pierwszy pająk na liście? Dobrze, moi drodzy, co to za pajączek? Siedzi w tej kliszówce, tak więc nie jest jakimś super bykiem. I dokładnie tak jak u Michała ostatnio na filmie, jest to Ornithoctoninae S P Silver. I co najfajniejsze, ta moja mała krowa, jedna z dwóch, mi wyliniała. No ale cóż to za pokazywanie rarytasów bez wyciągnięcia ich chociażby na taki skromny kawałeczek ziemi. Mam nadzieję, że nie ucieknie mi ten piękny jakże pająk, ponieważ jest naprawdę piękny jak na fakt, że jest to młody pająk dopiero w stadium L dwa, a naprawdę ma bardzo fajne kolorki. Mam na myśli tutaj te nóżki, które są takie, ojejku, nóżki, które są całe takie pomarańczowo-żółte, bardziej pomarańczowe, reszta ciałka cała czarna. W dorosłości ten pająk wygląda tak. I młode na ten moment kosztują w granicach sześćset złotych, bądź jeśli się nie mylę, to ostatnio widziałem jakąś promocję czterysta złotych, tak więc no tak czy siak jest to dość sporo jak za takiego małego szkraba, który no w wylince na przykład się może zablokować, może go zjeść karaczan, zresztą jak każdego pająka, ale ktoś o zdrowych zmysłach dałby czterysta złotych za takiego, za taką mrówkę? Wątpię. Ale właśnie to jest to, że hodowcy pająków mają trochę inaczej w głowie poukładane. Generalnie pająk naprawdę wart uwagi, jeśli go jeszcze nie macie w swojej hodowli, ale chci- a chcielibyście coś nie tyle, że niedostępnego, bo na ten moment można je dość łatwo kupić, co po prostu droższego i takiego ciekawszego, to naprawdę serdecznie polecam. Kolejnym gatunkiem jest bohaterka poprzedniego odcinka, czyli otwierania paczki z pajączkami, w której właśnie ona była to na końcu. Jest to Euthycaleus pulcherrimaklasi. Ptasznik zasadniczo niedostępny, ptasznik naprawdę w ogóle nie rozmnażany przez hodowców. Tak jak wspominałem na ostatnim odcinku, miałem kiedyś już ten gatunek u siebie, miałem parkę, natomiast sprzedałem ją za bezcen, to też nie były w sumie moje pająki, tylko znajomego. Udało mi się taką samicę wyrwać na licytacji, jestem z niej bardzo zadowolony, no i była bohaterką ostatniego odcinka, z którego wiele osób się śmieje, ale jeśli nie wiecie dlaczego, to zalecam sobie tam zajrzeć właśnie po tym materiale. Ptasznik zasadniczo nie, wyrusza, nie wyróżnia się niczym szczególnym, no powiedziałbym, jest to taki zwykły czarny amerykański pająk, oprócz tego, że na kolankach, jak się przyjrzymy, to rzeczywiście ma takie fajne płomyczki małe, ale nie jest to jakoś niesamowicie Zjawiskowy gatunek. Mi osobiście nieco bardziej podobają się młode samiczki, takie podrostki niż dorosłe sztuki, no ale to tylko i wyłącznie moja opinia. Dajcie znać, czy w ogóle ktoś ma ten gatunek, bo szczerze w to wątpię. Kolejnym gatunkiem, nie gatunkami, ponieważ mam dwa pojemniki, ale jednym gatunkiem, który według mnie jest jednym z najrzadszych, najciekawszych, może niekoniecznie najdroższych pająków na mojej hodowli, jest Pachistopelma bromelicola. Dlaczego mam dwa pojemniki, skoro gadam o jednym pająku? Ponieważ ten ptasznik jako młody osobnik, jako podrostek wygląda inaczej. Według mnie znacznie ładniej od dorosłej postaci. Pokażę Wam teraz takiego podrostka też w granicach półtora centymetra ciała i młodą samiczkę w granicach trzech centymetrów ciała. Porównamy je sobie i ocenicie sami, który pająk podoba Wam się bardziej. Mi osobiście te młodziaki naprawdę no, robią wrażenie. Mamy tutaj młodą Pachistopelma bromelicola. O, i nie mamy też fokusu. To jest dość zastanawiające, chociaż na kanale Arachnohobbia no nie do końca zastanawiające. Tylko mi nie ukąś, no bo jadę jutro na wakacje. Tak widzimy, no lubi złoto, lubi złoto. Pajączek, można powiedzieć, do złudzenia, przypominający versciolor, skaczący także jak ptasznik z tego gatunku, jak ptaszniki z Avicularia. Generalnie gdyby ten pająk wyglądał tak jako dorosły, to zakładam, że byłaby to taka druga seladonia, ponieważ naprawdę te kolory są piękne. Pajączek z Ameryki Południowej, co do warunków hodowli, powiedziałbym, że trzyma się tak jak większość wrażliwych avicularii, czyli po prostu no, trzeba o nie dbać, podlewać, karmić, zraszać i pajączek sobie poradzi. Nie wiem, czy ten gatunek ktokolwiek rozmnożył w Polsce. Większość tu przyjeżdża do nas z zagranicy. No i tak, mamy takiego podrostka, a teraz pokażę Wam samicę. No co byście o tej <laughs> samicy nie powiedzieli? Zwykły taki czarny pająk. Jak się rzeczywiście przyjrzymy, to jest taki rudawo-fioletowy, ale co jest niesamowite w tym pająku, myślę, że tej samicy będzie to obojętne, ale ten pająk jest turbo płaski, w sensie naprawdę karapaks i cały odwłok tego pająka jest, no o, teraz go nie ma, bo się schował, ale jest naprawdę mega płaski. Cena za młodego osobnika tego gatunku to także w granicach czterystu złotych. Za taką samiczkę ciężko mi ją wycenić, ale powiedziałbym, że może z siedemset. Ciężko naprawdę wycenić takie pająki, ponieważ jeśli nie są one tak popularne w handlu, to zasadniczo tyle, ile ktoś będzie w stanie za nią zapłacić, to za nią zapłaci. Kolejnym pająkiem moje ukochane Psalmopoeus victorii. Według mnie jeden z najpiękniejszych pająków. Pająk nadający się też dla osób początkujących, co w ogóle sprawia, że jest naprawdę dość przyjemną opcją hodowlaną. Ceny młodych pajączków to oczywiście sto pięćdziesiąt złotych około za taką młodą sztukę. Na sklepie są dostępne za sto trzydzieści. Za dorosłą samicę powiedziałbym w granicach tysiąc czterysta do pięćset złotych można sobie śmiało liczyć, ponieważ te samice to naprawdę fajny materiał hodowlany na ten czas. Tutaj mamy dorosłą samiczkę. Maluchy, które są dostępne na sklepie, mieliście okazję odbierać ze mną na tym filmie, tak więc zapraszam Was tam bardzo serdecznie. No a dla osób, które jeszcze nie widziały nigdy tego pająka, to właśnie otwieramy gniazdo samicy i zobaczymy, jak ona wygląda po, jak widzicie, wylince. Dobrze, moi drodzy, wygoniliśmy krowiszcze.
No pająk na mega esie, żeby tak e, powiedzieć na czasie. Piękny pół na pół czarno-czerwony pajączek, dość temperamentny, chociaż po tej sztuce akurat, co dziwne, tego nie widać. Dość szybki, zamieszkujący Meksyk. No pamiętam pierwsze sztuki, jak zobaczyłem, to naprawdę zrobiło na mnie piorunujące wrażenie. Z Psalmopoeusów chorobliwie marzy mi się jeszcze Psalmopoeus S P Alkitrian. Widziałem raz, że chłopaki ze Spiders World bodajże mieli. Kuba ze Spider Shopu chyba też nie miał. Rozmawiałem z nimi kiedyś na ten temat, ale pająki na ten moment nieosiągalne. Ale kto wie, może kiedyś taka sztuka na filmie się to zaprezentuje. W ogóle wyliniała jest naprawdę potężna. Ponownie wracam do kliszówek, no i tym razem pajączek, który też kiedyś już był co prawda na filmie, mianowicie jest to Cymbia Fofysa Velox. Kiedyś był to Sol del Mayo, czyli Słońce Majów. Pajączek ze względu na swoje ubarwienie dorosłej postaci dla niektórych przypominał właśnie Słońce Majów. Chwilowo wydaje mi się, że pajączek niedostępny w żadnym, w żadnym sklepie. Większość sztuk, które gdzieś tam były, już pewnie sobie podrastają, tak jak moja jedna jedyna, ponieważ drugą przypadkowo przysuszyłem. Musicie wiedzieć, że to naprawdę bardzo rzadki pajączek. Nie pamiętam, ile za niego płaciłem, bodajże coś w granicach trzystu złotych w ofercie detalicznej wtedy były. Tak więc no, też dość fajna propozycja hodowlana. Nie odchodzimy od wielkości pojemników i dalej zostajemy przy kliszówkach. No i kim ja bym był, jeśli nie pokazałbym wam Typhochlaena seladonia. Moi drodzy, no mimo tego, że pająk już któryś rok jest w hobby i ceny tego pająka jak na początku oscylowały w granicach dwóch tysięcy złotych, teraz spadły do około czterystu pięćdziesięciu do pięciuset złotych, to uważam dalej, że jest to naprawdę wart swojej uwagi pająk. Jak cały rodzaj Typhochlaena, marzy mi się Typhochlaena costae. Widziałem je na żywo i naprawdę skradły moje serducho. Na ten moment widziałem jeszcze ostatnio gdzieś chyba dostępne Kurumim, tak więc też jeśli interesuje Was właśnie ten rodzaj trapdorów z Brazylii, to naprawdę serdecznie polecam. Taki widok w dwa tysiące osiemnastym roku mogło sobie zapewnić zaledwie paru hodowców, parę w sumie największych hodowli w Polsce, ponieważ ten pająk kosztował kiedyś dwa tysiące złotych i pamiętam, jak widziałem pierwszą sztukę, to bałem się trzymać tej kliszówki. No na ten moment pajączek dość bardziej mm, taki wszechobecny, czy w ofertach, czy w hodowlach. Generalnie słyszałem coś, że można je trzymać w jakichś grupach, ale nie potwierdzam tego. To raczej z pytaniami do Kuby musicie się kierować, ale coś takiego udało mi się usłyszeć. Dajcie znać, czy macie tego grala w swojej hodowli. No i lecimy do ostatniej propozycji, która według mnie rozniesie system. Patrzcie na to. Nie wiem dlaczego, ale wizyty w niektórych miejscach, mam na myśli niektóre hodowle, nigdy nie kończą się chwilową rozmową i wyjściem z pustymi rękami. Moi drodzy, ostatnio byłem u Kuby i rozmawialiśmy sobie właśnie o jakichś pająkach. Zauważyłem, że ma na stole pająki, które jak zobaczyłem po raz pierwszy, to osłupiałem. Pająki wyglądające jak naziemna irminia, zrobiło na mnie dość fajne wrażenie, ale mając okazję kupić, miałem wtedy nieco inne wydatki i, i zrezygnowałem z zakupu właśnie tego pająka. Co to za pająk? Jest to Kankuamo marquezi. Pająk, który kosztuje na ten moment bodajże w granicach pięciuset złotych za L jeden. Ja sprawiłem sobie takiego młodego osobnika i ze wstępnych jakichś tam moich określeń wydaje mi się, że może być to samica, ale wydaje mi się, że za wylinkę będzie to już takie pewniejsze.
Zobaczcie, jak ten pająk niesamowicie wygląda i opowiem wam zaraz bardzo niefajną rzecz, która z tym pająkiem się dzieje, jak jest większy. Pierwszy raz chyba na polskim YouTubie możecie zobaczyć ptasznika z gatunku Kankuamo marquezi. Pająk naprawdę niesamowicie ubarwiony. No i jak to w przypadku ładnie ubarwionych pająków za młodu, pająk ten w dorosłości jest absolutnie obrzydliwy. Chyba że ktoś z was lubi Tliltocatl vagans, to pająk jest niemalże identyczny. Cały czarny z rudym odwłokiem. No, niczym się to niestety nie wyróżnia. Natomiast te młode i takie podrostki, z tego co słyszałem, są naprawdę konkretne. Za dużo informacji na, nie, na jego temat w ogóle nie udało mi się znaleźć w internecie, ponieważ no, jest to stosunkowo nowo odkryty pająk. Tutaj mam takiego osobniczka właśnie, który mi wyliniał. Nie chcę go też zbytnio narażać na jakiś upadek ani uszkodzenie mechaniczne. Jeśli macie, to śmiało piszcie i dawajcie jakieś swoje obserwacje, swoje wnioski na temat hodowli, bo no ja go mam chyba z dwa tygodnie. Nie przypucowałem się nim nawet na Instagramie, co jest dużym osiągnięciem i jaram się nim. Jest to taka moja druga Antilena Requesti, chociaż nie chciałbym, żeby podzieliła los, anti, los Antileny Requesti, która na ten moment będzie już sobie na dobre odpoczywać w gablotce z samcem Dominican Purple. Tak więc to było takie moje top siedem najrzadszych, najdroższych pająków, jakie mam na ten moment w swojej hodowli. Mam nadzieję, że taki format Wam się spodobał. Dajcie koniecznie znaka. Oczywiście mam też pająki takie jak Nanduchromatus, nie martwcie się. Zawsze w moim serduszku oczywiście te największe rarytasy, tak? Oczywiście wpadajcie na sklep. To tyle z mojej strony. Trzymajcie się i do następnego odcinka. Hej!